Ale prześwietlona. Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z takim filmikiem na temat prezentów dla dzieci. Skupię się na prezentach głównie dla dwulatki. Myślę, że zrobię też taką serię o prezentach na roczek i zbliżają nam się trzecie urodziny Melanii, także może też na ten temat coś powiem. A więc lecę do pokoju Melanii, żeby Wam pokazać, jakie prezenty super się u nas sprawiły, którymi bawi się do dzisiaj i które serdecznie mogę Wam polecić. Pokaż? Będzie powtarzać. Zrobimy tak, żeby powtarzała.
Es macht Spaß, deine Stimme zu verändern.
Teraz.
Erzähle mir etwas Fröhliches.
Cześć, witajcie na kanale Kaszka Manna.
Lala. Cześć, witajcie na kanale Kaśka Manna.
<laughs>
Es macht Spaß. Erzähle mehr.
Cześć, zostawcie subskrypcję i komentarz.
Bis. Bis.
Lass uns ein bisschen
Można
też ją zamknąć, słuchajcie, i wtedy jest jako piłeczka i nawet jak się ją podrzuca, to ona wydaje dźwięki.
Zeit zu entspannen. Yeah!
Uhuhu.
Juhu!
I można grać. Jak się otworzy, to się zapala.
Lass uns ein paar Affenspiele spielen.
Tutaj za rączki się łapie z jednej i z drugiej strony, tu śpiewa,
Hast du mich lieb?
a tu zadaje różne pytania.
Ich mag dich lieber als 1000 Bananen.
Na brzuszek się śmieje.
<laughs> Oh, das kitzelt.
I jak się za ogonek pociąga, to jest najpierw do tańca.
Ich will mit dir tanzen. Halte meine Hände und tanze wie ein Äffchen.
Poczekaj, pokażemy jak tańczy.
<laughs>
I są różne muzyczki, można zmieniać. <laughs> Melanie nosi. A jak drugi raz pociągniemy, to można nagrywać dźwięk.
Es macht Spaß, deine Stimme zu verändern. Erzähle mir etwas. Zeit zu entspannen.
A, i jest kuleczką i można się znowu bawić. Jest to zabaweczka z edycji VTech. Kiddy Monkey Pop Pink.
Oh, jetzt bin ich müde.
O.
Wir können ja morgen weiterspielen.
Ona się teraz powiedziała, że jest zmęczona i możemy się jutro pobawić, bo jest zamknięta i po prostu się sama wyłącza. Prezentem, którym Melania bawi się codziennie, jest bez dwóch zdań domek dla lalek. Domek jest drewniany, jest solidny, także przetrwa każdą burzę. Jedynie co, to nie jest odporny na malunki, gdzieniegdzie możecie widzieć, że jest porysowany kredkami. Ale ogólnie, słuchajcie, mebelki drewniane przykleiłam na razie na stałe, bo kiedy nie były te mebelki przyklejone, to one po prostu latały po całym pokoju, a niekoniecznie były w domku.
Melania bawi się domkiem codziennie, ustawia różne figurki od Barbie po jakieś z Kinder Niespodzianek rzeczy. Na pewno warto też zakupić taki zestaw lekarza, jako że to są dwa zestawy, bo mieliśmy taki jeden czerwony w takim zestawie. Proszę bardzo, walizeczka. Tu jest lepsza walizka, ale tu był lepsze zaopatrzenie. Ten kupiliśmy w Action, a ten kupiliśmy, słuchajcie, na Amazonie. I już Wam spieszę powiedzieć, dlaczego to jest super zabawa. <laughs> Melania uwielbia bawić się w lekarza. Tutaj nawet jest karta pacjenta, można założyć, słuchajcie. Można tutaj wszystko napisać, wiek, datę urodzenia, <clears throat> także można się tak tutaj super tym bawić. Do tego jest oczywiście stetoskop. Do tego, słuchajcie, jest takie to, co się patrzy, wiecie, do uszka, czy tam gdzieś tam. Jest termometr, pokaż. Jest termometr, który naprawdę pokazuje tutaj, w sensie naprawdę, pokazuje temperatury, można się tutaj bawić. Proszę bardzo, to jest taki oryginalny termometr, ale jest taki też termometr mniej oryginalny, starodawny, retro. O, że tutaj można sobie podnosić. Jest też nożyk, ale nie bardzo wiem do czego. To są kombinerki. Jest też strzykawka, że można robić zastrzyki. Są oczywiście nożyczki, pinsetki do patrzenia na ząbki, czy tam do buźki, do gardła. Tutaj z takim, wiecie, z imitacją lustereczka, cześć. A jest jeszcze taki, proszę, młoteczek, co się puka chyba w kolano i się patrzy, czy pacjent reaguje. Także naprawdę te zestawy są... O, jest jeszcze takie te specjalne nożyczki do łapania chyba wacików przy operacji, czy coś takiego. I powiem, że Wam... <laughs> Pepa. Powiem Wam, że Melania się świetnie tym bawi. <clears throat> Do tego stopnia, że postanowiliśmy jej właśnie kupić drugiego lekarza, żeby miała tych przyborów więcej. Aha, jeszcze są takie nożyczki, Melasia Wam pokazuje. I naprawdę super sprawa. Fajnie to kupić. Bawimy się całą rodziną, badamy siebie nawzajem. Przy okazji poznajemy nasze ciało, w sensie, wiecie, nazywamy poszczególne części ciała, pokazuję jej co do czego. I może też dziecko bawić się, że po prostu bada lalki czy misie. No Melania na przykład przyniosła teraz do zbadania świnkę. Będziemy badać świnkę, czy jest zdrowa?
Tak.
No to pokaż, jak ją zbadasz. Co najpierw robimy?
Aha, najpierw zaszczyk. Czy najpierw osłuchamy ją, zobaczymy, czy nie ma kaszlu, co? Czy ty od razu z zaszczykiem jedziesz? Szczepionki? No to zobacz. Okej, mamusia ci przesunie. Okej, i jak? Jest kaszel, czy nie?
Nie.
Nie ma kaszlu, no to dobrze. To co, zbadamy jeszcze temperaturę?
Tak.
Którym wolisz? Którym wolisz jej zbadać temperaturę? A, tym nowoczesnym. No i takim łatwym do czułka. Pięknie. I ile ma? <gasps> Ma gorączkę? O nie, to musi chyba dostać zastrzyk.
Tak.
No to dawaj. W nogę? Okej. Boli ją? No, zastrzyki nie bolą, to tylko chwileczkę. Może jeszcze zobaczymy jej do buzi, czy ma wszystko zdrowe. A, jeszcze tutaj spojrzysz jej tą lupką. Doskonałym prezentem też będzie, słuchajcie, taka huśtawka. Tą huśtawkę właśnie dostaliśmy w prezencie i powiem Wam, że używaliśmy ją naprawdę przez 1,5 roku non-stop. Mela się na początku w niej zasypiała, potem się bujała, huśtawka jest regulowana. Można sobie ją dostosować, wiecie, do bezpieczeństwa, tam nie wiem, do wysokości w pomieszczeniu, bo my mieliśmy ją, no to dla baby jest, dokładnie.
Baby.
I my tą huśtawkę mieliśmy po prostu w pokoju zamontowaną. Ja tutaj teraz ją powiesiłam profilaktycznie, dlatego że ona idzie do nas już na działkę. I wiecie co? Teoretycznie można te sznurki pościągać i zmienić formę tej huśtawki, czyli na przykład powyciągać te szczebelki i zostawić tylko to płaskie siedzenie właśnie. Tak. Ona jest tutaj zrobiona na właśnie takich haczykach. Tutaj jest, proszę, jeszcze takie ozdobne coś, że można sobie o właśnie to tak pięknie regulować. Także będzie to naprawdę super prezent. Huśtawki przypuszczam, że są dostępne w różnych kolorach. Niezwykle trwałe, nic się nie brudzi. Słuchajcie, poduszeczkę można wziąć, przeprać, wytrzeć. Zresztą to jest taki materiał, że jak przetrzecie gąbeczką, to wszystko zejdzie. Także huśtawkę można, w sensie poduszeczkę można jeszcze dodatkowo przywiązać. No nic, mamusia pokazuje tylko.
Okay.
Także to też będzie super prezent. Słuchajcie, kolejnym świetnym prezentem na drugie bądź nawet trzecie urodzinki będzie taki rowerek. Rowerek to jest taki, wiecie, odpychany, z regulowanym siodełkiem.
One występują w różnych kolorach, ale myślę, że ten w takim stylu retro jest po prostu idealny. On ma takie piękne, słuchajcie, gdzieś takie, jak to się mówi, takie wykończenie, że na przykład tutaj są serduszka od środka. Jest naprawdę rewelacyjny. Myśmy dokupili tutaj ten dzwoneczek, w zestawie jest tylko ten, także serdecznie Wam polecam. Jest to rowerek z tej firmy, Kinderkraft. I przypuszczam, że był zakupiony po prostu gdzieś na niemieckiej stronie, bo dostaliśmy go właśnie od naszych przyjaciół na drugie urodziny Melasi. Proszę bardzo, tak się prezentuje przód. Tu akurat <laughs> Melasia ma zaczepiony z Ikei pojemniczek, bo woziła sobie zabawki, ale on jest bez tego pojemniczka, nie? Tak normalnie. Także słuchajcie, tak wygląda. Proszę bardzo. I myślę, że na początek taki rowerek, żeby łapać. Proszę zejść z Klary. Także na początek przygody z rowerkiem polecam z całego serca, jest idealny. Kolejnym super prezentem będzie dziecięcy aparat. Słuchajcie, aparat znowu z tej firmy VTech. Idealnie się nadaje dla dzieci, które, tak jak Melania, już w tym wieku, słuchajcie, uwielbiają robić zdjęcia, bawić się takimi właśnie rzeczami. Ale Melania, taka 2,5 latka, bardzo dobrze sobie już radzi. Bardzo sprytnie i bardzo szybko opanowała już cały system. I jak widzicie, można zdjęcia robić przodem, tyłem. Także aparat jak na zabawkę ma naprawdę dobrą jakość. Cześć! Można też odwracać sobie tutaj właśnie tego kwiatka, który jest wizjerem. Tutaj macie też parametry. 2 megapiksele. Odwrócimy sobie, to wtedy mamy w ten sposób. Można też pionowo. Można nagrywać sufit. Proszę, tutaj mamy menu, można nagrywać wideo, można nagrywać głos. Tutaj są jakieś, można sobie, wiecie, jakieś ramki zabawne poustawiać, jakieś minki porobić. Tutaj są różne efekty aparatu, a tutaj są jakieś takie, wiecie, podstawowe gry. Także naprawdę polecam Wam serdecznie, jeżeli Wasze dzieci uwielbiają takie gadżety, tak jak Melasia. Jest po prostu wykonany bardzo solidnie. Jest na 4 baterie. Baterie długo trzymają, bo baterie mamy, słuchajcie, no tak od grudnia.
I cały czas się tutaj, wiecie, bawimy tym i jest wszystko w porządku. Także tutaj dodatkowo można sobie jeszcze patrzeć, ale wiadomo, tutaj jest jeszcze zoom, można sobie przybliżać. Jest po prostu rewelacyjny. Do tego ma właśnie tutaj rączkę, żeby dziecko mogło sobie, wiecie, na rękę zaczepić. I spokojnie te zdjęcia z tego aparaciku można sobie zwoływać na komputer, bo jest po prostu, tutaj są przeróżne wejścia. Proszę bardzo. Można też nawet kartę, o, widzę teraz, że można kartę nawet wsadzić, ale jest to zupełnie zbędne, dlatego że on ma super wbudowaną pamięć, która tutaj nam starcza naprawdę na bardzo dużo zdjęć. Także polecam z całego serca. Kidizoom, Kinder Kamera, VTech. VTech, VTech, nie wiem, jak się mówi. A jeżeli wasze dzieci uwielbiają jeszcze bawić się lalkami, to polecam Wam serdecznie te lalki z firmy Cry Baby. Są rewelacyjne, słuchajcie, no już pomijam fakt, że mają świetnie te buźki porobione. Do tego mają zawsze przyczepiony smoczek. No proszę wsadź. O tak, musisz mocniej. O. I ona w momencie wsadzenia smoczka robi się interaktywna. Rozmawia. Jeżeli wyjmiemy smoczek, będzie płakać? Nie, nie będzie akurat teraz płakać. Ale ona się odzywa, zaczepia, słuchajcie. I tutaj z tyłu na główce ma coś takiego, taki otwór. Proszę bardzo, jak to otworzymy, to tu jest koreczek, do którego wlewa się wodę. Proszę bardzo, jak wyciągniemy jej smoczek, to powinna płakać, ale coś nie chce dzisiaj nam płakać. O, jest. O, ale jak się ją kładzie, to od razu przestaje, bo widocznie... O, wsadź jej szybko smoczusia. O, trzeba ją położyć spać, to wtedy nie płacze. Także przecudowne są te zabawki z Cry Baby, są też w różnych kolorach, w różnych strojach. I naprawdę super można się nimi bawić. Przynajmniej Melania się bawi. <laughs> Ona teraz cały czas płacze. Połóż ją do wózeczka. Melania kazała mi tutaj pokazać, że jeżeli macie 2,5 latkę w domu albo 3 latkę, to jest ten czas, kiedy zaczynają bawić się w Barbie. Ale wiecie, wcześniej ona też się bawiła Barbie, ale nie tak jak <laughs> co ona ma z włosami? Nie tak jak teraz. Teraz już wiecie, aranżuje scenki, chodzi, wchodzi do domku. Także teraz zaczyna się ta taka prawdziwa zabawa lalkami Barbie. Jeżeli nie wiecie, co kupić na prezent dwulatce czy tam trzylatce, to myślę, że Barbie to już będzie też dobra inwestycja.
Oczywiście musiała pojawić się jakaś książeczka. Ja mam tutaj akurat taką pierwszą z brzegu. Słuchajcie, takie myślę, że 2 latka to już jest taki etap, kiedy my na przykład zaczynałyśmy się uczyć. Zaczynałyśmy uczyć się kolorów, liczb, wiecie, tak już taki wstęp, po prostu <laughs> mały krok w dorosłość. I powiem Wam, że na początku miałyśmy mnóstwo książek, ale brakowało nam takich typowo właśnie do nauki, więc też będzie to super rozwiązanie na prezent, żeby coś takiego właśnie sprezentować. Tutaj mamy wyraźnie zaznaczone wszystkie cyfry. Do tego mamy tutaj kolorki. I jest to łatwe i przejrzyste i można zacząć się uczyć. Słuchajcie, po kolei liczenia. Ja myślę, że <clears throat> 2 latka, 2,5 to jest idealny czas, żeby zacząć się uczyć.
Mini.
Oczywiście w takim dziecięcym prezentowniku nie mogło zabraknąć klocków. Słuchajcie, klocki są numerem 1 tak naprawdę. Bawimy się nimi, no może tak nawet od roczku, ale te klocki, wiecie, z wiekiem tutaj dokupywaliśmy coraz więcej i coraz więcej. Już teraz zaprzestaliśmy, bo mamy już cały koszyk. Ale wiecie co? Czy to duplo, czy tutaj takie z zestawu Hello Kitty, czy też rewelacyjne te duże bloki. Wszystkie te klocki są tak naprawdę super. Na początku bawiłyśmy się tymi dużymi, potem dostała Melasia właśnie duplo, a potem już po prostu gdzieś tam zwykłe po prostu takie klocuszki dokupowaliśmy. I teraz mamy już ich tyle, że możemy śmiało zbudować właśnie taki piękny zamek. I można się tym po prostu bawić. Tutaj też do tych klocków właśnie z tej edycji Hello Kitty, zwykłe klocki, tylko po prostu to była edycja Hello Kitty i do tego właśnie by, tak, Hello Kitty i do tego były właśnie takie do zaczepienia takie specjalne myszki, tam były jakieś koniki. O, proszę bardzo. Takie jakieś dodatki, że można było sobie to tak pozaczepiać. Były też właśnie, że można tworzyć domki. Były takie specjalne okienka. Właśnie tutaj macie taki dach, my zrobiliśmy podstawę. Tutaj Adulek zrobił też, proszę bardzo, okienko. Także takimi klockami też bawimy się codziennie. Dlatego te klocki są tutaj na ławie w salonie i tutaj całe pudełko, bo po prostu używamy ich non-stop.
Tutaj jeszcze płotek do tego, także myślę, że to też jest super prezent i klocki, czy to właśnie w takiej postaci tych dużych klocków, czy to w postaci duplo, czy w postaci jakichś innych. To jest po prostu super opcja na zabawę, na ćwiczenie zręczności, na ćwiczenie wyobraźni, umiejętności. Także będą się naprawdę Wam doskonale sprawdzać. Także jeżeli nie wiecie, co kupić dwulatce, czy nawet rocznemu dziecku, czy nawet trzyletniemu dziecku, to klocki są zawsze bezpieczną alternatywą. Misiu. Także kończymy. To był ostatni prezent. Mam nadzieję, drogie ciocie, drodzy wujkowie, drodzy chrzestni, że trochę nakreśliłam Wam ten temat, bo wiem, że bardzo często zastanawiamy się, co kupić dziecku. Nie wiemy tak do końca, czym dziecko się bawi obecnie, ale myślę, zauważyłam u swoich znajomych, jak i u mojej córki, że w miarę jakby te schematy się powtarzają, w pewnym wieku zaczynają się dzieci czymś bawić. I pokazałam właśnie Wam takie rzeczy, które będą się idealnie właśnie nadawały na te drugie urodziny. Także mam nadzieję, że z czegoś skorzystacie, że coś Wam wpadło w oko. Jeżeli chcecie więcej informacji na temat tych prezentów, śmiało piszcie w komentarzu. Niestety nie mam już oryginalnych opakowań, nie mam też linków do tych rzeczy, ale jeżeli do mnie napiszecie, to postaram się to poszukać w internecie indywidualnie i wstawić Wam może w komentarzu albo w jakiejś prywatnej wiadomości. Także kochani, uciekam robić obiad i cieszę się, że nagrałam taki film, bo myślę, że jest to temat bardzo potrzebny. Także kochani, trzymajcie się cieplutko, cześć!